Siemano drodzy widzowie. Oj, z tego co widzę, nie mamy najlepszych, najlepszych możliwych starterów, no ale to nic, spróbujemy sobie nim. W ogóle co to jest? Achievement. O, w ogóle się achievementy pokazują. Nieźle. Dobra, w takim razie i tak i tak wybierzemy sobie Piromaniaka. Yy, ja zawsze na początku filmu proszę was o zostawienie subskrypcji, lajka, komentarza. Yy, możecie mi napisać, co wam się podoba, co nie, co byście poprawili w moich filmach. Mm, jakie gry chcielibyście, żebym nagrał, lub jaką kompozycję przetestował. Wszystko, wszystko jest dozwolone, wiadomo, w granicach, w granicach zdrowego rozsądku. Tymczasem przechodzimy do pierwszej rundy. Ostatnimi czasy myślałem o jakiejś innej gierce do nagrywania. Przez chwilę jakiś Last Epoch czy coś, ale szczerze powiedziawszy nie wiem. Nie wiem, yy, nie wiem po pierwsze, czy to by się jakkolwiek przejęło, mimo że to wiadomo nie jest największy kanał, najmniejszy możliwe, że jest. Yy, to chciałem sobie, chciałem sobie coś, yy, coś innego przetestować, ale no aktualnie brak mi yy, jakichś pomysłów na, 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 na gry i nie wiem, nie wiem co z tym zrobić. Yy, Myślę, czy by sobie właśnie nie zainstalować od nowa Last Epocha. Może, może wróćmy do jakichś rzeczy takich bardziej podstawowych, na przykład Elden Ringa, czy nie chcielibyście w moim wykonaniu. Yy, ja wiem, co jeszcze takiego innego, może jakiś Goticzek. Gothic, Gothic myślę, że mógłby być całkiem w sumie w porządku i nie wiem, czy nie pójdę tym pomysłem. Gothic nawet jest zainstalowany u mnie na laptopie, więc może, może to nie jest takie głupie. Więc y, pomyślę o tym Gothicu, możecie dać znać, y, co byście na ten pomysł y, powiedzieli. A ja co? Ja tymczasem czekam na kolejną rundę. Widzę, że tym razem też się udało, że macie widoczną, widoczne kompozycje. To fajnie, szkoda tylko, że to, to bym chciał wam, to bym chciał wam jakoś zlikwidować, żeby tego nie było widać. Bo to wam może psuć, wydaje mi się troszkę. No ale możecie, możecie dać w komentarzu, czy chcecie, żebym zostawił, To czy może jakoś zrobił inaczej, żebyście tego nie widzieli. Tymczasem, tymczasem mamy kolejną waleczkę. Waleczkę już widzę, że przegraną, nie ma szans, żebyśmy jej wygrali, nawet matematycznych. I dostaniemy za nią aż siedem punktów obrażeń. Widzę, że jest to bardzo słaby początek. A jednak pięć. Tu się coś pomylało, jak widać, bo od siedmiu do siedmiu mi przewidziało. Ciekawe, ciekawe. W sumie rzadko widzę, że to się myli. Smoki lub piraci. Smoki lub piraci, odświeżenie, najwyższy stopień, ale no nie no, osiemnaście zaklęć to my nie rzucimy. Losowe zaklęcie z karczmy i do tego mamy bestię. No dobra, niech będzie. No dobra, niech będzie. Losowe. Dobra, no spróbujemy, spróbujemy. Trochę, trochę spróbujemy tutaj yy, popróbować. No a wracając do tematu, zastanawiam się, co by wam tu ponagrywać. Mam na przykład New Worlda, myślałem, żeby nie ten Palworld, myślę, żeby się na przykład nie, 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 nie przyjął. Co powiecie na Path of Exile? Path of Exile wydaje mi się, że byłoby to całkiem, całkiem korzystne, mówię o dwójeczce. Jedyneczka też jak najbardziej, ale ona jest aktualnie chyba poza sezonem, więc pozwolę ją sobie na razie zostawić. W dwójkę chętnie bym pograł, bo w dwójkę grałem stosunkowo mało, bo mam raptem osiemdziesiąt godzin, gdzie w PoE jedynkę mam około tysiąca i dalej uważam, że kompletnie nie potrafię grać w tę grę. Przejść, przechodzę ją w miarę szybko, no ale nie jest to coś niesamowitego. Yy, mamy też Tekkena siódemkę. Można by w sumie, w ogóle zapomniałem o tym, że posiadam tą grę, można by sobie w niego jak najbardziej pograć. Jeśli bylibyście chętni, to jak najbardziej Valheim wchodzi, wchodzi w, w rozmowy. V-Rising pozwolę sobie pobrać teraz, bo wydaje mi się, że to byłoby fajne, mm, fajne do pooglądania. Yy, może jakiś Warhammer czterdzieści tysięcy, kto wie. Zobaczymy. Wszystko zależy, szczerze powiedziawszy, od Was, od tego, w co będziecie klikać, od tego, co mi powiecie, że Wam pasuje. Dosłownie cały mój kanał to jesteście Wy, więc kulturalnie będę szedł za Waszym głosem, prawda? Chciałbym, żeby Wam się to przyjemnie oglądało. Może jakiś, jakaś gra, która wzbudziłaby we mnie jakieś negatywne emocje, wiem, że to się też klika. Albo jakiś Baldur's Gate, ale obstawiam, że on jest bardzo mocno już obejrzany. Może jakiś Darkest Dungeon, albo Dave the Diver. Wszystko, wszystko zależy od Was, ale myślę, że to tyle, jeśli chodzi o rozmowę o grach. Wszelkie jakieś możliwe um, pomysły zapraszam do sekcji komentarzy. Z każdym się zapoznam.
Z pomysłami, które stwierdzę, że będą jakkolwiek dogrywane, pozostawię serduszko, a przy pozostałych okejkę. Wiem, że to, że to nic, nic fajnego, będąc takim małym twórcą, że zostawię wam serduszko, ale może w przyszłości to się zmieni i to się zmieni dzięki wam, widzowie. Byłoby mi naprawdę bardzo miło, by dostarczać po prostu treści, które będą oglądane, bo naprawdę bardzo przyjemnie obserwuje się, jak kanał rośnie. Będę z wami szczery, jest to naprawdę bardzo, bardzo miłe. Wszelkie komentarze też bardzo przyjemnie się czyta, mimo że są aktualnie dwa. No ale, no ale cóż. Aktualnie nie idzie nam kompletnie. Aktualnie nie idzie nam kompletnie. Aha, bo to jest kup czterech stronników, a nie kup bestie. Okej, okej, dobra. Yy, tylko, że tu już trzeba powoli, powoli coś robić, bo się robi... O, tu akurat dobre, dobre rozdanie, szczerze powiedziawszy. Bo się robi kiepsko. Mamy dwadzieścia siedem punktów H P, mój board wygląda... No, nie wygląda, szczerze powiedziawszy. Tyle można o nim powiedzieć. No i co? Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Mam nadzieję, że dobrze. Mam nadzieję, że film się uda. Yy, bo szczerze powiedziawszy, dzisiaj mam bardzo mało czasu na nagrywanie jakichś treści, a chciałbym wam na dzisiaj przynajmniej dostarczyć jeszcze jakiś film do oglądania, ponieważ wiem, że jeden z widzów, pozdrawiam cię widzu, yy, prosił mnie, po prostu prosił mnie, abym nagrywał, bo on wraca, yy, wraca do tej gry i chętnie by sobie coś obejrzał. Dlatego z tego miejsca pozdrowienia dla ciebie, Alpcio tysiąc czterysta czterdzieści trzy. Mam nadzieję, że ten materiał też obejrzysz. Jeśli obejrzysz, proszę cię, zostaw komentarz po sobie, abym wiedział, że tutaj jesteś. No i tak, aktualnie praktycznie nie ma szans, żeby to przegrać. Jak to przegram, to, to będzie wesoło, że tak to powiem, ale na razie, na razie jest, jest ok. Jak widzimy, w sumie to całkiem fajnie działa. Ja nigdy tego nie brałem. Nigdy tego nie brałem, a chyba zacznę, bo całkiem fajnie wydaje mi się, że to może się skalować. Oj, że to może się całkiem fajnie w przyszłości podskalować. Yy, zagrajmy też tu pod bestię. Bestia aktualnie jest yy, do dupy. Tam wiem, że był szczurek, ale chciałbym coś, żeby wzmocnić. Yy, uff, aha, no, no tak, no jest jak jest, no jest jak jest.
Yy, no i co? No i mm, będąc cenzuralnym, no i nic. Tymczasem zatrzymuję nagrywanko i widzimy się za chwilkę. Witam Was z powrotem. Witam Was z powrotem. Z tego co widzę, to mam nawet Tainted Graila, Graila, przepraszam. I cholera, ja to chyba sobie zainstaluję, bo ja chciałbym zobaczyć tę grę. E, więc pozwolę ją sobie zainstalować. Nawet nie wiedziałem o tym. E, myślę, że pierwszą e, rozgrywkę e, nagram też dla Was. Nagram też dla Was, zrobimy to sobie wspólnie. E, może na nagraniach akurat coś mi doradzicie. Zobaczymy, zobaczymy. Może, może wyjdzie z tego coś. Coś, coś fajnego dla nas wszystkich. Bo w końcu po to oglądamy YouTube'a. Po to, żeby mieć odskocznię od dnia codziennego, tudzież posłuchać jakiegoś głupiego gadania. Jakby wiemy jak jest, prawda? Dzisiaj ogólnie zrobiłem małe faux pas, mianowicie yy, chciałbym sobie zagrać, chciałbym sobie zagrać w... I co teraz? Chciałbym sobie zagrać w grę, która nazywa się FIFA, a teraz w sumie F C, F C, F, F, F. Jezu, nie pamiętam jak teraz się teraz ta nowa wersja FIFA nazywa, na śmierć mi wyleciało z głowy. E, E F C? Jakoś tak? Mm, I w sumie wydaje mi się, że to jest całkiem dobry pomysł. E, tylko mm, za to nie wiem, co zrobić teraz tutaj w tej sytuacji. Chyba zrobię tak. Po prostu damy to w ten sposób. No, wydaje mi się, że jest to całkiem spoko, spoko pomysł. Z jednej prostej przyczyny, mianowicie dlatego, ponieważ FIFA, ja to będę nazywał FIFA, no dobra, albo F C, F C po prostu fajnie się ogląda. F C się fajnie ogląda, nie będę otwierał żadnych kart, broń Boże, bo to jest istny skok na kasę i tego nie można za bardzo nazwać inaczej. E, więc no cóż, aktualnie się zastanawiam, jakim chujem on już ma coś takiego. To trzeba być już w czepku urodzonym. Ja dostanę tyle punktów obrażeń przez niego, że to jest po prostu głowa mała, chociaż tyle dobrze, że pół, że no, chociaż tyle dobrze, że sobie czarów trochę na, na, nastukamy. Yy, bo dzięki temu będziemy mieli jeszcze jeden spell dodatkowy. Dobrze, że on się nie, yy, nie na stałe bufuje, poza tym jednym małym pierdolcem tam z lewej strony.
Yy, niestety obawiam się, że to będzie bardzo słaby mecz, ale też wrzucę, wrzucę jako przestrogę, żebyście tak nie próbowali grać, bo jak widać się to nie sprawdza, a aktualnie, szczerze powiedziawszy, nie widzę, jak mogę z tego impasu wyjść. Nie widzę tutaj dosłownie nic, co mogłoby mi uratować choć troszkę mój tyłek. Yy, Liczę na jakąś bestię, ale tych bestii tu w ogóle nie ma. Zro-, z-, spróbuję zrobić w ten sposób. Może zagrajmy dookoła złota. Może dajmy jeszcze na niego. I co? I wzmocnijmy bestię, no bo cóż innego mogę zrobić w aktualnej chwili. No w sumie to nic. Yy, I co? I zobaczymy. Zobaczymy, co się, co się wydarzy. A tymczasem co? Widzimy się za chwilkę. Witam Was serdecznie z powrotem. Przeglądam sobie aktualnie gierki. Niesamowite jest na przykład to, że Sekiro kosztuje dalej tak dużo. Więc no ale dobra gra. Dobra gra po prostu. Dobra giera to jest. A może byśmy zagrali w Red Dead Redemption dwa? Mm, w życiu nie grałem. Znaczy, przepraszam, zagrałem ze trzy godzinki mi się wydaje. Ze trzy godzinki mi się wydaje zagrałem. I no tak średnio. Z tego co widzę, to wygrywamy. Z tego co widzę, to wygrywamy, więc cudownie wręcz. Yy, bo to nam daje jeszcze trochę życia i możliwość może dostania tego zaklęcia, które daje nam tarczę. W sensie pancerz. Yy, fajnie, bardzo fajnie. Yy, ale obawiam się, że zawsze jak tak mówię, to potem w magiczny sposób odpadam w przyszłej rundzie i mam nadzieję, że to się teraz nie ziści. A z tego co widzę, jak na złość mogłem level, mogłem level dać. Zapomniałem o tym, że mam tak dużo złota, szczerze powiedziawszy. Dobra, ostatnia nadzieja. No dobra, no dobra, niech będzie. Od razu mu zwiększmy hapsy. No tutaj się, no, no, no. Tutaj się nic ciekawego nie wydarzyło niestety. Tutaj też nic nie dostajemy. Tutaj no to jest niesamowite po prostu, no. Cały czas liczę na tą jedną bestię, która ma natchnienie, chyba z poziomu czwartego ona jest, ale no nie może, no nie mogę jej dostać. Szkoda, szkoda. No nic. Widzimy się za chwilę. Witam z powrotem. Witam z powrotem wszystkich.
A, i nie powiedziałem wam w ogóle, co się dzisiaj stało. Myślałem, że E A F C yy, wychodzi dzisiaj. No i kupiłem sobie subskrypcję. Kupiłem sobie subskrypcję, zadowolony, yy, że sobie pogram, nagram z tego jakiś odcineczek dla was. No a co się wydarzyło? Mm, zapłaciłem i jestem w szoku. Czemu nie mogę grać? Co się stało, że nie mogę pobrać FIFA? Ano, stało się to, że ja chyba na miesiącach się nie znam i yy, jakby to powiedzieć, czy my nie żyjemy? Wszystko zależy, czy snajpera zabiją. Nie, snaj-, snajper Italii tak się zabije. Yy, w momencie, w którym zakupiłem subskrypcję, yy, okazało się, że no dzisiaj ta gra nie wychodzi. Niestety. No ale podobno można ubierać się o zwrot, więc, więc, yy, taki też mam plan. By wrócić do was z Fifą, yy, przepraszam, z F C dwadzieścia sześć w przyszłym miesiącu. Tutaj liczę naprawdę na coś, ale jak widać się przeliczę. Dobra, ryzyk fizyk, mówię bracie, idę. Spróbujmy. No niestety. No niestety nic nie wychodzi. No z niego nie będę miał pożytku, ale z niego już tak. Dobra. Co by teraz zadziałać? A zadziałamy w ten sposób. Jego niestety muszę sprzedać. Nie chcemy go ulepszać. Eee... No muszę go kupić. Chociaż on też by mi się przydał, ale no muszę go kupić chcąc nie chcąc. No i zrobimy w ten sposób. I może uda się jeszcze przeżyć. Fajnie by było, jakby się udało dobić top cztery. Widzicie, że gra za bardzo mi nie pomaga. Ja też robię głupotę, bo znowu wchodzę na ślepo w build i w momencie, w którym widziałem, że na przykład Nadi mi zaczęło podpowiadać, to nie wyszedłem z bestii, aczkolwiek wydaje mi się, że to już było ciutkę za późno na jakieś wyjście, wyjście z bestii. Więc jakkolwiek źle to brzmi zresztą. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy aktualnie boarda. Na tym boardzie raczej wygrywamy. Tak jest, dokładnie. Na tym board... Aha, bo to jest, bo to jest to, no tak.
Ale tego boarda raczej... No nie no, zresztą mam wyniki na górze i jestem pewny, że tego nie przegramy. Więc dla nas to jest na plus. To aktualnie nie zmienia naszej sytuacji. Fajnie by było, jakbyśmy jeszcze chyba i dwie bestie stracili. Czy jedną? Jedną. Jedna wystarczy, dobrze. Jedna nam wystarczyła, więc bardzo dobrze. Jeszcze się trzymamy, jeszcze się trzymamy. Yy, może, może uda się podtrzymać jeszcze ciutkę. Yy, pozwolę sobie zakupić tą bestię. Odświeżmy, ale raczej odświeżanie po nic. Dokładnie tak, on już nam się nie przyda. Yy, za to jest on. Dobra, yy, jednak odrzućmy ten pomysł, ale teraz jest on. I z niego nie, z niego nie zrezygnuję, bo to nam zbufuje bestię. Ja wiem, że odebrałem sobie coś, co mogłoby się przydać. Ma demony. Yy, demony nie będą miały fleja jako takiego, więc mogę sobie na spokojnie to zarzucić. Mm, no dobra, tu nic nam się nie przyda, nic nam się nie przyda. On by nam się przydał. Pozwolę go sobie zachować i wyrzucimy po prostu szczurka, tak mi się wydaje. Chociaż patrząc na mój nick nie powinienem się pozbywać szczurka, no ale trudno. Trudno. Eee, widzimy się za chwilkę. I witam z powrotem. Nie zarzuciłem tego spela, już go zarzuciłem. Co prawda wątpię, że to mi pomoże. osiem punktów obrażeń, zobaczymy, za ile dostaniemy. Czy jest szansa na wygraną? Powinno być. Jest. Bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze. Jak widzicie, to już, to już widać trochę po graniu, że coś się wygrywa albo, albo i nie. Ja nie powiem, ja tego Hearthstone'a mam trochę godzin przegranych. Mam troszeczkę godzin przegranych. Mój top to było chyba coś koło sześć, sześć i pół albo siedem K, ale nie pamiętam dokładnie. Wiem, że dość duża rozbieżność, ale niestety nie jestem w stanie wam potwierdzić stuprocentowo, jaki był mój pik, jeśli chodzi o zagierkę, ale widzę, że ta bestia nam powoli zaczyna oddawać. To miło, to naprawdę miło z jej strony. Naprawdę miło z jej strony. Na razie się jeszcze trzymamy, może nawet top cztery jakieś, top pięć aktualnie. Top pięć, jako że prawie zostaliśmy wyeliminowani, to idzie całkiem, całkiem zacnie. Eee, dobra, teraz tak. Furia wichru i boska tarcza. O, proszę. To by się nam przydało. Pamiętajcie, że jeszcze niedawno mówiłem, że bestie są niegrywalne, no ale jest jak jest. Tylko tak, tylko to nam daje furię i boską tarczę, ale cóż z tego, skoro... No tak, no zepsułem. Myślałem, że to jest na... No niestety, jak się nie czyta, jak się nie czyta opisów, Tak to potem wygląda. Nie mogę się pozbyć y, tych bestii, które już tutaj mam. Y, nie mogę się ich pozbyć z jednej prostej przyczyny, mianowicie muszę mieć y, coś, muszę mieć coś, co mm, zapewnia mi odradzanie się tych bestii, bo gramy w końcu na to właśnie y, odradzanie się, nie tyle odradzanie, co ym, nie tyle odradzanie, jej, brakuje mi słów, wybaczcie mi. Ym, gramy nie tyle co po odradzanie, co pod agonię po prostu, w przyzywanie bestii. Yy, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy istnieje taka kompozycja, ażbym sprawdził. Yy, no jest pod tego stegozaura, tylko że ja jej nie, tylko że ja jej nie gram, więc no jest to takie... Ten, jak widzicie, be, aktualna bestia, którą, bo, przepraszam, aktualny build, który gramy, jest nazwany w ten sposób. Tutaj niestety przerywamy. Tutaj niestety przerywamy, więc nie będę przedłużał i bardzo serdecznie się z wami pożegnam. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Jeśli nie, to nie zostawiajcie, no bo wiadomo, nie chcemy jakoś sztucznie nabijać. Mm, liczę po prostu na waszą szczerość. A tymczasem co? Dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się i na razie, już się poddam. Ale mamy top cztery. Udało nam się wygrać top cztery. Jak widzicie, pięć trzysta aktualnie. I co? Miłego dnia, do widzenia. Hej, pa.